Dzień dobry. To co? To co, no dziś w towarzystwie kocim, jak tradycyjnie, jak zwykle. No, porozkładamy trochę fajnych serwetek. Ja lubię troszeczkę takie, troszkę inne, z wyższej półki cenowej, kolekcjonerskie, unikatowe, archiwalne, jak zwał, tak zwał. W każdym razie unikaty. Mamy tutaj piękny zestaw lakierów w satynie, w macie, w błysku. To są lakiery razem 3 w jednym. Także i lepimy, i zabezpieczamy, i lakierujemy tym samym. To jest w pojemności litrowej, w bardzo dobrej cenie, jak na taką ilość polskiej firmy Iwy Craft. Polecam serwetecznie. Naprawdę, naprawdę będziecie panie zadowolony. Na razie jeszcze nikt się na jakość tego produktu nie skarżył, a warto by również i ten polski produkt wypromować. Nusia, chodź, porozkładamy troszeczkę serwetek. Chodź się uwal, tak, żebyś nie przeszkadzała, skarbie. No, no ja wiem. Uwal się, tak. Uwal się i porozkładamy serwetek, dobra? No. No. Nówka. To co? Jedziemy. Nusia. To ja się biorę za rozkładanie, a ty jak uważasz? Chcesz się uwalić, to chodź tutaj. Chodź, Nusia. Uwal się tutaj. Położyć cię, tak, dobrze. Proszę uprzejmie. O, połóż się, uwal. Będziemy rozkładać, tak? No ślicznie. Dobra. Mhm. No dobra. Rozkładamy, szanowni państwo. Jedziemy. Piękny knieje z jeleniem na rykowisku. Tutaj podobny obrazek kniei. Fajne. Bardzo fajne. Co to za firma? Usiłuję sobie przypomnieć. Akwarelowe żyrafy, bardzo fajne.
To nie, to nie. Co tutaj mamy? Motylka. Taki zestaw zbieraninowy. Kwiatuszek. O! To jest super serwetka. Rzadko kiedy spotykana. Na cały obrazek. Piękny gil. Kolejne motylowe. To nie. Tu mamy wiewiórkę. Muszę się jednak wybrać do Łazienek tam. Spróbować tam zrobić z wiewiórkami. Koguciki piękne, ostre, mocne. Piękny, modny kolaż kwiatów egzotycznych. Piękne, malowane maki. I to też mało spotykana firma. O, ktoś dzwoni. Muszę odebrać zaraz. Zaraz będę dalej pokazywał. Tak, słucham. Dzień dobry, witam. Dobrze. Szanowni Państwo, dostawa przyjechała. Lecę na górę, żeby przyjąć dostawę i za chwileczkę wrzucić nowe serwetki na stronę. Na razie. No, nie zniosłem. Ja to położę, tutaj położę. Także, jak Państwo widzą, dostawka jest. Także wezmę to na spokojnie, policzę i w wolnej chwili zrobię film o nowych uzupełnieniach i wzorach ambiente. A tu już kończymy. Wracamy do pokazywania. Dusia, chodź tutaj, skarbie. Pokazujemy dalej Państwu. Chodź. Chodź, Miłka, chodź. Dobra. Uwalisz się, tak? Uwalisz się. Dobrze. Dobrze, skarbie. Uwal się, o. Uwal się, dobrze.
Dobra. Jedziemy dalej, tak? Proszę bardzo. Jak to się nazywa ten? Prymula, prymula. Prymula. No już mi się przypomniało. Tutaj mamy piękny zestaw motylkowy. To jest bardzo stare ambiente. Bardzo stare ambiente. Nie wiem, czy w ambiente pamiętają w ogóle, że mieli taki wzór. No, a propos ambiente, zaraz będziemy szykować. Tak, no już pokazuję następny, no spokojnie. Proszę bardzo, mamy przepiękne kotki. Tutaj też piękny, lubiany zestaw, znaczy zestaw serwetki w zestawie kwiatowym po całości, bez rozgraniczeń na ćwiartki. Też są lubiane, mają swoich fanów takie wzory. No się połóż się, co? Tutaj fajny, ładny, kolorowy, ogrodowy. O, superowskie ptaszki w modnych kolorach purpuru, bordo, jakiegoś takiego beżu różowego, fajne. Kolejne egzotyczne. Tutaj też rzadko spotykana serwetka po całości, bez podziału na ćwiartki. Też takie serwetki są lubiane, jak najbardziej. Tu mamy co? Tulipaniki, piękne maki, nusie, piękną <laughs> hortensję. Tu takie ogrodowe, egzotyczne. Kolejne egzotyczne. To będzie serwetka. Przypomina produkcję Mona Swart. Czy to jest Mona Swart? No ale w zamyśle jest tej szwedzkiej firmy, szwedzkiej artystki, która też robi fajne serwetki. Mamy ją, ale we wzorach kolekcjonerskich. To będzie taka sina, też fajna. Tu zestaw z irysami. To był, z tego co pamiętam, Home Fashion. Kiedyś mieliśmy to normalnie w ofercie. Oho. Dzwoni mój budzik. Dzwoni mój budzik. Zaraz, proszę Państwa. Dzwoni mój budzik. Muszę dokonać czynności związanych ze zdrowiem. Także przepraszam na momencik.
No i pięknie, bardzo pięknie. Pomiary wyszły zachwycająco. Także wracamy do pokazu. To znane IHR-owskie. Szkoda, kiedyś naprawdę dostępne chyba w 3 czy 4 kolorach, 4 tłach. Bardzo fajne serwetki, przemiłe, ujutne. Tutaj mamy kolejną z serii lubianych, bo całoobrazkowych. Proszę uprzejmie. Fajna plaża. Ptaki typu Rybitwa, Perkos i Mewa. Oj, to też staruńka serwetka, to jest chyba, z tego co ja pamiętam, z Paper Designa. Nawet to było jeszcze dawny, dawny czas. No, tutaj absolutnie staruszek. Takie to jeszcze na tej bibule takiej, bym powiedział, jugosłowiańskiej. To kolejna starutka serwetka. O, ciekawostka do rzeźniczego sklepu. Kolejne lubiane jelenie. Jelenie i przeurocza sarenka. Rzadko spotykany wzór peruwiański. Ha, takiej serwetki to chyba nawet nie pamiętają w fabryce. To jest hu, hu, hu IHR, ale chyba z początku działalności, czyli lata 70. O, końcówka lat 70., początek 80. Naprawdę rarytas. Ciekaw jestem, jak aż wyślę do nich zapytanie, czy pamiętają tą serwetkę. Też nusia. Cało obrazkowa. Tutaj słoń indyjski. Tutaj do kompletu fajny zestaw słoni różnego rodzaju. Jakie one są. Aha, są powtórzone. Są powtórzone. Tak, to mamy. O, pięknie się prezentują. Dla miłośników słoni. Elefant Para. To jest, a to była robiona 2012 rok, proszę bardzo. I takie też się trafiają. Piękne. Kwiaty jak malowane. Tutaj morskie.
W niebieskościach i szarościach. Powiem tak, trochę to przypomina Norwegię, może Szwecję, ale te łódeczki są chyba trochę za ubogie na Norwegię, więc podejrzewam, że nie jest to. A tutaj mamy kolejny całościowy obrazek. Fajna, super, podoba mi się. Podoba mi się ten wzór. Żaglowce, okręty, kolejne okręty. Tutaj. Też staruszek, też staruszek. Firma Dunway, ale nie znam tej firmy, powiem szczerze. Ze wstydem muszę przyznać, że tej firmy akurat nie znam. Wydaje mi się, że to jakaś skandynawska, może duńska nawet propozycja. Bluszczyki. Kolejna morska. Tak, taki trochę miszmasz dzisiaj jest, ale to mówię, złapałem tak z brzegu, takie są ładniejsze. O, i kolejna IHR-owska, fajna na całą wielkość serwetki. No i cóż, na koniec, ach, piękna serwetka z Ameryki, z Michael Design. Bufet rzadko spotykany w rozmiarze 42 na 33. Szkoda, że nie cieszy się u nas aż taką popularnością. Szanowni Państwo, no to co, pooglądaliśmy troszkę. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Jeśli macie ochotę na kolejne filmy z takiego przeglądania, oglądania, to dajcie znak w komentarzu, dajcie lajka, zasubskrybujcie. Jest mi to bardzo, bardzo potrzebne do dalszej egzystencji YouTube'owej. No i cóż, czekam na Was w sklepie serwetki-cudaniewidi.pl. Zapraszam na zakupy. Serwetecznie zapraszam na zakupy. Zostańcie zdrowi. Do zobaczenia.